Orędzie przekazane do Giselli Cardii trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzieci moje, dziękuję, że odpowiedzieliście w sercu na moje wezwanie za uklęknięcie przy modlitwie. Córko moja, musisz powiedzieć moim dzieciom, że Bóg nie kocha zimnych sanktuariów. Nie są Mu potrzebne wielkie kościoły i wielkie dzieła skonstruowane z samych murów. Szuka dusz, które mogą wrócić do Niego. Dzieci, te czasy są kluczowe. Przyjdźcie i módlcie się o pokój. Czyńcie pokutę, pokutę, pokutę. Teraz was przytulam i błogosławię w imię Przenajświętszej Trójcy, Ojca, Syna i Ducha Świętego.